W Parku Kościuszki w Katowicach odbył się trzeci charytatywny Bieg Śląskich Aniołów. Dochód z wydarzenia zasili konto Fundacji Śląskie Anioły. Bieg Śląskich Aniołów po raz trzeci. Dzisiaj spotykamy się w Parku Kościuszki. Widać, że frekwencja dopisała.
Ogromne zapotrzebowanie dzisiaj jest na zdrowy tryb życia, na pomaganie, więc działamy, robimy to dla dobra wspólnego, dla dobra naszych mieszkańców i dla dobra wszystkich tak naprawdę.
A jaka jest główna idea tej imprezy?
Fundacja Śląskie Anioły tak naprawdę charytatywnie działamy już 15 lat, więc przez 15 lat prowadzimy różne inicjatywy, żeby wesprzeć podopiecznych fundacji, czyli dzieci, których mamy pod swoją opieką.
Dzisiaj będzie bieg, ale także bieg Nordic Walking, tak?
Tak, oczywiście mamy i biegaczy, mamy i chodziarzy. Powiedziałam, że ktokolwiek, byleby się dzisiaj zjawili na mecie, 5 kilometrów trzeba przebiec, przejść albo przeczołgać się, cokolwiek, byleby rozpocząć i zakończyć ten bieg.
I zjawili się tłumnie. Ile osób zapisało się na tę imprezę?
Wczoraj mieliśmy zapisanych 480 osób, oczywiście spóźnialscy, zapominalscy, którzy zapomnieli te formalności dopełnić. Dzisiaj jeszcze na miejscu wykupują pakiety startowe i biegną razem z nami. Zapewniam, że będzie nas 500 osób.
Dzisiaj chyba każdy może zostać aniołem, prawda?
Tak, zgadza się. Taka jest idea. Biegniemy dla dzieci z domów dziecka, podopiecznych fundacji. Każdy, kto bierze udział w biegu, dokłada swoją małą cegiełkę i tym samym, dokładnie tak jak pan redaktor powiedział, zostaje aniołem.
Te środki zostaną przeznaczone z wpisowego.
Tak, duża część środków spisowego zostaje przekazana właśnie dla podopiecznych fundacji, na śniadanie wielkanocne, na paczki dla dzieci i również na wycieczkę.
Organizujecie więcej tego typu akcji?
Tak, organizujemy więcej. No, generalnie taką mamy zasadę, że mniej więcej 2-3 biegi w roku są stricte charytatywne dla dzieci, dla osób poszkodowanych w jakichś wypadkach. No, po prostu staramy się pomóc, bo uważam, że no, nie ma nic lepszego niż aktywność fizyczna plus pomoc. Jeśli to się wszystko połączy w jedną całość, no to wychodzi super, super event, dzięki któremu możemy pomóc potrzebującym.
Pierwszy raz na biegu Śląskich Aniołów?
Nie, to już drugi mój bieg. Pierwszy raz biegłam we wrześniu zeszłego roku.
No i jak ocenia Pani atmosferę?
Nie no, super, w ogóle te biegi to jest coś rewelacyjnego.
Na jakim odcinku, dystansie Pani startuje?
5 kilometrów.
Wymagająca trasa?
No tutaj biegnę pierwszy raz. Poprzedni bieg był w Dolinie Pięciu Stawów, także bardzo przyjemna trasa. Nie było żadnych problemów, także każdy ją ukończy.
Część opłaty startowej została przeznaczona na pokrycie kosztów organizacji imprezy, a za pozostałą kwotę zostaną zakupione niezbędne rzeczy dla dzieci podopiecznych Fundacji Śląskie Anioły.